Cześć, tu Retromisiek, a to nierówność kwadratowa, którą rozwiążemy bez delty. Najpierw przenosimy minus ósemkę na drugą stronę. Następnie mnożymy obie strony przez dwa. Obie strony nierówności są nieujemne, więc obustronnie je pierwiastkujemy. Po lewej stronie mamy wartość bezwzględną. Uwaga! Rozwiązujemy nierówność z wartością bezwzględną, czyli x mniejsze od siedmiu i x większe od minus jeden. Na osi liczbowej wygląda to tak. Minus jeden, tu siedem, większe od minus jeden, mniejsze od siedem. Część wspólna, zbiór rozwiązań nierówności, przedział obustronnie otwarty od minus jeden do siedmiu.